Dzień dobry moi drodzy, witam was w Kameralnie, a dzisiaj dołączacie do mnie, kiedy właśnie stoję, ja wiem, przed jakimiś siedemdziesięcioma, osiemdziesięcioma Hyundaiami z serii N. I hatchback, i fastback, którymi za chwilę będziemy jeździć tutaj po torze, ale ogólnie rzecz biorąc, to przyjechaliśmy do Niemiec dzisiaj. Jesteśmy w Niemczech i będziemy w Nürburgu. Na torze Nurburgring, jak się dobrze domyślacie na pewno, najniebezpieczniejszym torze na świecie, na pętli o długości ponad dwudziestu pięciu kilometrów, żeby oglądać dwudziestoczterogodzinny wyścig Endurance. A teraz muszę spadać, bo tam właśnie wszyscy nawołują, że za chwilę się zacznie briefing i widzimy się później. A teraz idziemy do przedniego rzędu. Gdzieś tam są nasze samochody, ale zobaczymy za chwilę, co mi się trafi. Czy to będzie fastback, czy to będzie hatchback? A jednak fastback. No to co? Let's go in. Tu obok mnie siedzi Michał, którego nie widać, ale pewnie czasem się odezwie, jakby co, to wiedzcie, że ktoś tu siedzi. Być może jego rękę będziecie widzieli. Wszyscy nam cały czas przypominają o tym, żebyśmy wciskali sprzęgło. No cóż, <laughs> mamy tutaj w grupie wielu ludzi ze Stanów Zjednoczonych, więc może być problem, ale ja chyba nie będę go miał. Temperatura powietrza to dwadzieścia trzy stopnie, a mój samochód ma dokładnie przejechane trzysta dwadzieścia trzy kilometry, więc jest nieźle. Fajne dotarcie będzie miał dzisiaj.
Okay, then you can go. We start. First lap, you go through the slalom. Yeah, let's go. I remember to uh, not hit any cones, try to um, uh, see how it goes in the slalom, just tight around the cones without hitting them. Very important that you look far ahead here, that you see already the next cone that you have to go around, that you don't hit it. And now, accelerating, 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 yeah, yeah, push it, push it, push it, and now braking, braking, hard braking into the box. Very good, perfect. All right, around the cones looks good from here.
Ojej.
Can speed it up a little bit, and now come on, push it. Acceleration, yeah, very good. And hard braking.
Przestrzelisz, Jezus Maria.
Ooh, that was, ooh, that would have been uh, a big crash. <laughs> If uh, there would have been an uh, exit or like some.
Dzie- dziękuję.
Remember, the stop box, you have to brake into the stop box without um, overshooting it.
Dziękuję, nie trzeba było.
Tell me why'd you have to go and drive me so crazy? Now I'm feeling lost without you and I just can't be without you, baby. Won't you?
Dobra, moi drodzy, teraz mamy przejazd, a potem hamowanie awaryjne z ominięciem przeszkody.
Okay, so push too hard. Remember to stay on the track here, and uh, remember to stay on the brake if you're Going around the mountain there. Yeah, very good.
O! That's what I'm talking about! Ładnie się trzyma, powiem wam, naprawdę ładnie. A jedziemy fastbackiem. Ja bym jeszcze się spróbował z tym hatchbackiem i bym wtedy wam mógł powiedzieć, czy rzeczywiście wrażenia są inne. Podejrzewam, że tak. Ja bym sobie porównał fastbacka trochę, może to będzie na wyrost i niektórzy mi napiszą, o co ty gadasz, do Mercedesa C L A starej generacji, już obecnie odchodzącej. Napęd powiedzmy, że podobny, bo i tak zbalansowany na przód, tu jednoznacznie, tam tak w siedemdziesięciu procentach z dołączanym tyłem, ale odczucia są podobne.
Tell me, mm, baby, now I'm feeling lost without you, and I just can't be without you, baby. Want you all night long, want you all night long. Give me all your love, baby. Give me all your love, baby. Give me all your love, all your love, all your love. Give me all your love, baby. Give me all your love, baby. Give me all your love.
Moi drodzy, jesteśmy już na torze. Chwila relaksu w strefie Hyundai'a, a potem lecimy wreszcie się zameldować. Nie mam pojęcia, co oni teraz jeżdżą. Pewnie jakiś trening. Miałem wsiadać już do autokaru, ale nie, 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 nie. Patrzcie. <laughs> No nie wierzę. Skyline R trzydzieści cztery. O, bożyszcze wszystkich fanów motoryzacji. Jeden z największych klasyków na świecie, najbardziej pożądanych samochodów stoi przede mną. Co prawda, może nie jest to mój ulubiony tuning tego auta, ale nieważne. No, kierownica po prawej stronie, no trudno. Nieważny, nieważny Nurburgring, nieważny. Ważne, że tutaj stoi R trzydzieści cztery. Cała grupa nasza amerykańska się zeszła, żeby porobić zdjęcia. Uważają, że jest zajebisty. Ja uważam trochę inaczej. Not my kind of tuning, but i tak jest okej. <laughs> Całkiem fajny pobyt się zapowiada, bo mamy... Tak, to, to są nasze pokoje. Właśnie dostałem kluczyk. Mam go tutaj. I szukam swojego pokoju. Nie będzie to trudne, bo to numer cztery, czyli tutaj. Wygląda to trochę jak kajuty albo takie pokoje dla gwiazd przed występem na jakimś koncercie. Proszę. Halo? No. No. <laughs> Nie wytrzymam. Świetne. Świetny pomysł. Nie, nie, naprawdę jest, jest okej. Jest, to, to będzie na pewno przeżycie. Także moi drodzy, oto, oto moja cela. <laughs> Witam Was w sobotni poranek. Właśnie będziemy latać helikopterem nad Nürburgringiem. Nigdy tego nie robiłem, w życiu nie byłem na Nürburgringu, a co dopiero latając tutaj helikopterem. Później jest lunch, a później będziemy jeździć po Nürburgringu. Nie tylko na nim latać. Zobaczymy, czy uda mi się w ogóle usiąść za kierownicą. Wiem, że obiecałem Wam jakiś onboard. Być może mi się to uda. Może niekoniecznie ze mną za kierownicą, ale na razie mam zamiar się rozkoszować pierwszym moim chyba w życiu, tak, pierwszym lotem helikopterem. Idziemy już do helikoptera. <laughs> Mam nadzieję, że będą ładne widoki. Co ja mówię, na pewno będą. I co to jest? Już się uderzyłem w głowę, ale to nieważne. Za nami startujący helikopter. Powiem wam, że było niesamowicie. Pamiętajcie o tym, że zawsze na Instagramie też możecie śledzić takie rzeczy dużo wcześniej niż tutaj. Ten tor jest nie do ogarnięcia. Nurburgring jest tak ogromny, jest malowniczo położony, jest piękny i w dodatku niebezpieczny. Cóż za wybuchowe połączenie, moi drodzy. Już się nie mogę doczekać tego, co za chwilę, bo będziemy po nim jeździć. Wracamy. Witam, moi drodzy, w świecie i trzydzieści N. Fastbacków, hatchbacków, jeszcze nie wiadomo, o którym będziemy jechać i nie wiadomo jeszcze, kto będzie prowadził. Dlaczego? No bo to nie my ustalamy, a zresztą w sumie nieważne. No ważne, że wjedziemy wreszcie na tor i będziemy mieli okazję przejechać jedno okrążenie. Prawdopodobnie nasz numer to między dwadzieścia sześć a dwadzieścia osiem, ale, ale jeszcze dokładnie nie wiem.
Przed chwilą w tle słyszałem niemiecki hymn, a to oznacza, że dokładnie mamy dwadzieścia minut do rozpoczęcia wyścigu dwudziestoczterogodzinnego na Nurburgringu. Żeby ścigać się na tym torze, chyba trzeba być niespełna rozumu albo mieć naprawdę ogromne jaja, a poza tym przede wszystkim chyba po prostu umiejętności. Niesamowity tor, który jest wbrew pozorom bardzo nierówny, co sprawia, że jest bardzo niebezpieczny. Cała okolica tutaj żyje tym wydarzeniem w ogóle. Na coś takiego w Polsce na pewno w tym momencie pozwolić byśmy sobie nie mogli. Nie mielibyśmy szans niczego takiego zorganizować i bardzo żałuję, bo żeby poczuć taką motorsportową atmosferę, trzeba przyjechać tutaj. Może to niedaleko, ale zawsze nie u nas. Moi drodzy, idziemy do pit lane. Mam nadzieję, że będę wam mógł coś pokazać. Jesteśmy w drodze. Nie potrafię się tu odnaleźć, ale idę za tymi w kurtkach w kolorze Performance Blue z napisem N. Dziękuję bardzo. Będzie akcja. Będzie akcja. Mam nadzieję, że nie stoję nikomu na przeszkodzie. Eee, co podjedzie? Patrzcie, patrzcie, patrzcie. A to akurat Porsche. E, tak mi trochę głupio, że tu stoję tak naprawdę. Jakie to jest fajne. Moi drodzy, macie okazję na żywo zobaczyć, jak wygląda szybki serwis na Nurburgringu podczas dwudziestoczterogodzinnego wyścigu. Yy, zrobię trochę miejsca. Okazuje się, że ten samochód panowie naprawiają już od dwóch godzin i podobno nie ma zbyt dużej nadziei, że w końcu go naprawią. Ale to, co Zauważyłem w tym prawie, no jak widzicie, <laughs> bardzo prawie seryjnym samochodzie, to to, że to nadal ma manualną skrzynię biegów. Ja współczuję na torze manualem. Może pomogę? Nie? To ja tylko pokażę, że, że tu nam lampa odprysnęła. To, to za to też by trzeba się wziąć. Tu możemy się śmiać z tego, że wszystko jest klejone na taśmę, bo to nie tylko tutaj, ale jest to najprostszy sposób i jednocześnie najlżejszy, żeby cokolwiek naprawić. Jest prawie druga w nocy, a ja jeszcze nie skończyłem tego filmu, ale myślę, że na tym właśnie dzisiaj poprzestaniemy. Dziękuję bardzo właśnie Hyundaiowi za to, że mnie tutaj zaprosił. Bez was wszystkiego tego na pewno bym nie zobaczył, a przynajmniej nie w najbliższym czasie. A wy dajcie znać, czy kiedykolwiek byliście na Nurburgringu. Jeżeli nie, to mam nadzieję, że dzisiaj choć trochę przybliżyłem wam to, co tutaj się dzieje, jaka tu panuje atmosfera. Wyścig trwa, jeszcze chyba nawet nie osiągnęliśmy jego połowy, a ja się żegnam. Do zobaczenia, moi drodzy. Pamiętajcie o tym, że zawsze możecie zostawić łapkę w górę i zasubskrybować ten kanał. Możecie zostawić łapkę w górę i zasubskrybować ten kanał. Jeżeli nie słyszeliście tego, co powiedziałem przed chwilą, powtarzam jeszcze raz. Cześć, pa!